O, właśnie przyjechał pierwszy transport desek. I już są rozładowywane. Oczywiście deski na ziołowe moczydło. Piękna, świeżutka deseczka. To jest heblowana deska na podłogi. O, elegancka, pięciometrowe dechy. Czyli te pięć metrów to będzie właśnie szerokość wiat. A to są belki na podłogi. O, konkretne. I trochę deski budowlanej też dodatkowo. Na jakieś szalunki i tym podobne. Także teraz to schowamy. Przewieziemy przyczepą na, na miejsce, gdzie będziemy to drewno przygotowywać, żeby też po prostu nie zamokło. No i tak jest trochę wilgotne. Pewnie leżało na deszczu. Ale żeby sobie lepiej schło. Bo jednak przy opalaniu to ważne, żeby deska była idealnie sucha. O, i taką przyczepką będziemy to przewozić. O! Deseczka. O, elegancko. Dobra, to możemy tylko jeszcze tą i... I już chcesz tak jechać. No ciekawe, czy nie zahaczymy. Trochę tu ciasno. No, no. Dobra. Czekaj, czekaj. No jeszcze. Dobra, stój. No dawaj, dawaj. O, czekaj. Czekaj. Cofnij troszeczkę, dziesięć centymetrów. Dobra, i do przodu. Do przodu. O. Czekaj. O. I z tej strony też inaczej podciągnę. Powinno być dobrze. Dobra, możesz jechać.
No zobaczymy, jak się uda tutaj zmieścić, bo trochę ciasno i długi transport, żeby burtę nie zahaczyć. Dobra. Byle przez te komórki przejechać i będzie dobrze. O, to też eleganckie drewno z mojego lasu. Olcha, jakąś saunę. Nie jest źle. Nawet deska nie haczy, to się nie pobrudzi. O, i tam będziemy to drewno składować w tamtej wiatce, altance. Udało się. Jak chcesz, to ja mogę z tamtej strony chodzić. Trochę się schodzi z tymi dechami. Jedziemy po drugi transport. I na dzisiaj będzie koniec. Jeszcze metr. Pół metra, jeszcze. Dobra.
Drugi transport. Znowu trzeba trochę unieść. Powolutku, powolutku. Dobrze jedź. No dawaj. Dobra, przeszło. Możesz jechać. Belki do stodoły schowamy. A resztę desek tam pod wiatkę. Trochę można wysunąć, tak? Widzisz, jak znalazł. Na to, na tą chwilę to, to czekało. A trzeba to pamiętać, że takie coś jest. To, to będziemy z tego korzystali. Beleczki na podłogę już schowane. Jedziemy dalej z dechami. Pierwsza partia desek już zwieziona. Suche deski schowane pod dachem. Tamte mokre budowlane to już sobie zostały. Belki w stodole, także wszystko już jest zabezpieczone przed deszczem. No a mokre to nie trzeba. Także będzie się niedługo działo coraz więcej. Ale dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następne z postępów budowy Ziołowego Moczydła.